Cześć, witam, tutaj Tomek, Rowerowe Tripy. dwunastego sierpień, godzina trzynasta zero dziewięć. Późno, no ale wybieram się na tripa. Niestety obowiązki, zakupy, jakieś inne załatwienia miałem, także miałem wyjechać rano na tego tripa. Ale wyszło jak wyszło, zanim się spakowałem, zorganizowałem. Już jest po południu. Jadę w Beskid Niski, myślę, że tak na czternastą, po czternastej dotrę. W planach jest taki dzisiaj jednodniowy trip liczący około pięćdziesiąt kilometrów. Liczący około pięćdziesiąt kilometrów, sześćset, jakieś dziewięćdziesiąt metrów przewyższeń. Także no po górkach, sporych górkach. Dzisiaj rowerem gravelowym. Wyznaczyłem sobie taką mapę trochę po szutrach, trochę po asfalcie, ale chcę was zabrać w Beskid Niski, bo tam jest naprawdę spokój, cisza, zero ruchu. Może się wykąpię też w rzece po drodze, tam są, na mapie widziałem przynajmniej jakieś, płyną jakieś potoczki, rzeczki, nie wiem czy nie, Wisłok chyba płynie tam, Wisłok. No może się tam troszkę umyję, zrobię jakąś przerwę na obiadek, wziąłem liofilizanta, wypiszę sobie napić się kawki w terenie. No i późnym wieczorem, myślę, że tak może koło dziewiętnastej, dwudziestej, jak już się będzie pomału robić ciemno, tak liczę, że zrobię tą pętlę. No i późno w nocy planuję powrót do domu. No, plan jest taki, zobaczymy jak to wyjdzie. Może się, może będzie tak, że mówię, jest dwadzieścia pięć stopni, słoneczko, lampa. E, także może będę musiał troszeczkę zmodyfikować tą trasę, może się nie wyrobię, ale zobaczymy. Będę informował na bieżąco. No nic, zapraszam na film. Dobra, dotarłem w Beskid Niski, swoją trasę zaczynam w Puławach Dolnych. No i co? Jest godzina czternasta dwadzieścia. Mam nadzieję, że zdążę plan zrealizować.
Spotkałem paru rowerzystów już. Jestem trzeci raz chyba w Beskidzie Niskim na rowerze. Czwarty chyba. Czwarty. W tych okolicach drugi raz. Poprzednim razem nie spotkałem żadnego rowerzysty. Ale wiadomo, szczyt sezonu turystycznego, wakacje. Także turyści, rowerzyści są wszędzie. Robi się ciekawie, nachylenie piętnaście, nie, szesnaście i dziewięć, prawie siedemnaście procent nachylenie. Jestem na wysokości coś pięćset sześćdziesiąt i się wspinam pod górę. Słońce praży, asfalt odbija, nie jest lekko. Wyjechałem pod górę. Nie wiem, ile kilometrów miał ten podjazd. Jestem na wysokości sześćset siedemdziesiąt metrów. Pod górę było nachylenie od dziesięciu procent miejscami, a nawet aż powyżej szesnastu. Średnio tak dwanaście trzynaście. Dobra, wreszcie z górki. Zlany potem jestem strasznie. Uff. Mam nadzieję, że gdzieś ta trasa będzie trochę później gdzieś w cień, cieniem biegła gdzieś przez las, bo słońce tak odbija, a asfalt tak odbija słońce, że uff, nie ułatwia. Uff. I ostre zakręty, rozpędziłbym się, ale... ale serpentyny. Co z tego, że z górki jak drobny żwir na zakrętach, trzeba uważać. Poza tym zakręty bardzo ostre, trzeba zwalniać, żeby zakrętu nie wyprostować. Jadę w stronę Polan Surowicznych, Polany Surowiczne. Zostało mi coś dwa kilometry. A, wreszcie fajny zjazd. To jest zjazd, kilka kilometrów w dół. Wreszcie trochę cienia, super się jedzie.
Na razie mi się ta trasa na gravel podoba. Zobaczymy, jak będzie później. Ale chciałem wam pokazać to na tych, na tym odludziu, jaka fajna wiata. Nie wiem, czy to będzie widać pod słońce. Postaram się wykadrować. Jaka fajna wiata. Z tablicą informacyjną i mapą. Oraz taka super wiata na trasie ogrodzona. Ale jaki fajny jest tutaj ławeczki. A jaki fajny grill. No super. I to hasło jest też fajne. Na trasie taką dzwonnicę spotkałem. Fajna. Rowerem górskim bym tutaj przejechał. Ale tym to na takiej wąskiej oponie się trochę boję. Ech. Czy wąskiej? Jak na gravel nie jest wąska, czterdzieści dwa milimetry.
A, nie zredukowałem. Oj, mogłem na lżejsze przełożenia dać przed przejazdem przez rzeczkę. Ale na razie mi się trasa podoba. Na gravel fajna. Na razie nie jest jakaś taka bardzo trudna technicznie. Chociaż na M T B też jest fajna tutaj. O, wreszcie trochę cienia, tak to można jechać. A tam, gdzie asfalt był, to u, odsłonięta przestrzeń. Asfalt odbijał to słońce. Masakra. Tutaj jest przyjemnie, chłodno. Ach, zostało mi trzydzieści siedem i pół kilometra. Niby niedużo, ale nagrywam, zatrzymuję się. Gdzie niegdzie, gdzie jest taka głębsza woda, to schodzę, nie przyjeżdżam, tylko przenoszę rower, przechodzę po kamykach, po kamieniach. Ale jest fajna trasa. Naprawdę fajna. No. W stronę Polan Surowiczych. Teraz jadę, jadę w stronę Surowicy. E, mijałem po drodze chałupę elektryków. Myślałem, że to jakiś prywatny dom, ale mogłem się tam zatrzymać, zrobić parę ujęć.
Przyjechałbym tędy, ale będę miał mokre buty i skarpetki. Wolę ściągnąć i przenieść. Eee, nie przenieść rower, tylko przenieść buty. Było tak fajnie, bezpiecznie, ale teraz się wiatr zerwał, dosyć mocny, ale pewnie zimna, zimna woda. Uuu, stopy rozgrzane, wydaje się bardzo zimno, ale nie. Ale orzeźwiająca woda, fajna. Tak to jest z wyznaczaniem trasy na komputerze. Eee, wydawało mi się, że tutaj jest dobra ścieżka, jakaś taka, myślałem, że będzie jakaś droga gruntowa, szutrowa. Tak to na mapie wyglądało na komputerze, a tutaj wyzarastane, trawska po kolana, jakaś ścieżka jest. Bydło tędy przychodzi, dziury. No ale nie będę się przewijał, przebijał przez takie chaszcze. Zmodyfikuję trochę trasę. Jadę szlakiem pieszym, zielonym szlakiem pieszym do Moszczańca. Chcę sobie trochę skrócić i jadę pieszym. Chociaż czasowo pewnie nie wyjdzie mi krócej niż jechać asfaltem. Mimo że jest troszkę bliżej, ale tędy jadę wolniej niż asfaltem. No ale to ma być przygoda off-road. Minąłem Moszczaniec, jadę na Jasiel.
Jest godzina, zbliża się osiemnasta. Zostało mi dwadzieścia kilometrów. Trochę straciłem czasu, bo musiałem trasę zmodyfikować. Ta, co sobie wcześniej wyznaczyłem, to prowadziła mnie taką ścieżką bardzo zarośniętą. Musiałem zawrócić. Kolejny stromy podjazd. Czyż Beskid Niski nie jest stworzony na rower gravelowy? Tutaj są naprawdę te boczne drogi, to zniszczony asfalt, szutrowe drogi, polne, gruntowe. Te szlaki piesze też są takie niektóre łatwe, że można na gravelu przejechać. Sorry. Jadę w kierunku Woli Niżna, Wyżna albo na odwrót, już nie wiem. No ciekawą sobie trasę wybrałem na gravel. Nie ma nudy. Jest pięć po dziewiętnastej, za godzinę będzie się ciemno robić. Zostało mi trochę kilometrów, mam nadzieję, że zdążę przed nocą. Mam latarkę rowerową, lampkę rowerową, ale wolałbym nie jechać po zmroku.
Dojeżdżam do miejsca, gdzie zostawiłem samochód. Mimo że wybrałem się dzisiaj dopiero e, po południu na tego tripa, około trzynastej. Chyba zacząłem jechać. Udało się plan zrealizować, około pięćdziesiąt kilometrów przejechałem. E, około siedemset metrów przewyższeń. Także ciekawa trasa na gravel. Naprawdę polecam. Jest godzina dwudziesta trzydzieści, ja jeszcze półtorej godzinki powrotu do domu autem. No i co? Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, to poproszę o kciuka w górę, subskrypcji kanału i do następnego. Cześć.